Prezentuję teraz gołębia o numerze czterdzieści dwa zero dwa z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To będzie samczyk raczej. Znaczy na pewno. Młody też gołąb, niedawno odsadzony. I pochodzenie. Matka yy, jest z gołębi Karola Paszka i parowany był gołąb na pełną siostrę Olimpijczyka. I to są rodzice i matka jest to ojciec raczej, jedenaście pięćdziesiąt pięć, yy, pełny brat ósmego asa okręgu w G kategorii. Yy, I ten gołąb też miał, no ten pełny brat, ten ojciec, yy, bo on jest przeniesiony do rozpłodu. Yy, na dziesięć wkładań siedem konkursów. Zresztą już po tej samicy pięć trzy dziewięć dziewięć, która jest babką, yy, samica w tym roku, tylko było parowane, ona była parowana na znowu na samca ojca olimpijczyka w standardzie. I samiczka na cztery tysiące pierwsza już w tym roku była po tej samicy właśnie. A matka, gołąb z rozpłodu trzydzieści cztery trzynaście, córka Wejrona, gdzie Wejron był parowany na gołębie znowu w pokrewieństwie na superlotniczkę siedem dwa dziewięć jeden po gołębiu od Zbyszka Dyka Kopmanie i samicy od Janusza Szalkowskiego. Takie zestawienie. Gołąb jeszcze raz tak się prezentuje, z tej strony zaprezentujemy.